Siemanko, to znowu ja i dziś mamy przywitanko. A z kim?
Zobaczcie.
Tak, z Nobem. Jest oczywiście teraz y, dziesięć po dwunastej w nocy, więc może się coś dziwnego będzie dziać.
Zobaczcie, zobaczcie,
Y, dobra, Nobeczek, jakie masz I D?
I T.
No, Nobeczek?
Tak nie jest
Nie. To jest moje drugie konto.
Okej, to wpisuj osiem,
Oczywiście, żeby było widać. Tak.
e, napisałaś osiem, I,
No. U.
trzy, dziewięć,
No. No.
U,
No. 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 No.
trzy.
Dobra, słuchajcie. Zaproście go do znajomych, bo to jest najlepszy noob na świecie. Że tak powiem.
Okej.
Zróbcie sobie screena, dam troszkę czasu, albo coś takiego. Okej, screen powinien już się zrobić.
Potem a cztery, trzy, dziewięć.
Bum. Wysłano zaproszenie do znajomych.
A dobra. Teraz zaproś.
Dobra, to jest nasz piękny nubeczek.
Dzień dobry.
Nie no, taki nubek to z niego nie jest.
No
Dobra, mam cztery gemy, nie? Jakby to widać. Ale kurde, musiałem to zrobić, nie?
Skąd mam dzwoneczek?
Było na przecenie trzydzieści dziewięć y, tych gemów, to musiałem sobie kupić, nie? Mm, dobra, to na czym chcesz zagrać?
Ten tak
A i w ogóle słuchajcie, na TikToku y, było, było widać jak, mm, że mam kiełka, nie? Więc jakbyście się nie doczekali, chociaż mam tylko sześć subskrypcji, y, więc
Dzień dobry! Ostatnio zrobiłaś paminka, a ta głupka komiczka.
pani Pamińska. Y,
Okej. Dobra, gramy.
no dobra.
Przygotowanie numer.
I start. Dobra, jesteśmy. Lubię drzewa. Uważaj, bo tam jest low. Tam lu, jak to mówię.
Ale się mogą właśnie zabić. A! A, do dwóch razy. Nie. Dobra. Nie jest źle. No dobra, i dwóch razy sztuka.
So much ignorance, so little time.
Ja na drugim koncie mam tego pirata drogowego, nie? Wiecie, który do Karla. Dobra, e, a w sumie może to jest złe połączenie, może po prostu Dynamite.
Triangulation,
Była bardzo dobrze.
We can do this!
Dobra. I akcja. No już lecimy, już lecimy. Trochę za głośno.
Dobra.
Tak, pokręcimy. No tak. Nie wiem, czy ktokolwiek gra w tę grę, ale ja dawno, dawno w nią nie grałem i nie nagrywałem żadnych odcinków, to ten. A uważaj! Dobra, ten power cube. Spadaj! Nie wiem. A! A! Ale mnie odepchnęło. Uwaga! Uważaj! Bo jest powery! Pal w nią! Ała! Dobra, nie, nie dobra, nie dobra, uciekaj! Ale to tylko mam trzynaście! trzynaście. Ja nie mogę. Dobra, nieźle. Uważaj! Uważaj! Walnij go! Dobra. Wiesz, ja się boję, nie? Bo... bo... No dobra. No dobra, jest okej. Chciałem użyć emocji, ale akurat tutaj było ciężko. No dobra. Pierwsze miejsce. Ej, nie. Eee, wiecie co? Chyba jak skoro gramy o dwunastej w nocy, to nic nie ma.
Tak, to tylko chłopcy też jakiś Tornady, potwory, jakieś korki, jakieś tam straszne rzeczy są.
Właśnie, niektórzy instalują jakieś mod do tego. Ten lul jest śmieszny strasznie.
Tak.
Napiszcie w komentarzu. Nie wiem, co to jest, bo w sumie przypomina, ale ma takie pokrętełko, nie? Te pokrętełko przypomina trochę pieprzniczkę.
Ej, zobacz, patrz na pana P na górze.
No wiem, tutaj.
Tak.
I wiecie, co jest dziwne? Tutaj jest taka dziwna mordka. To jest tak na żółto zaznaczona. Widzicie? Ta mordka.
Może on...
A na przykład pan P, którego trzymam,
Może on jest fanem pana P.
on, on ma taką żółtą czapeczkę, więc to w sumie trochę przypomina pana P, tylko że do góry nogami. Ale, ale jeśli chodzi o to, to widać, że tutaj jest, to jest dziób, a tutaj na górze jest to na górze. No wiecie, ptaki mają takie coś. Aj, nie wiem, jak wam to powiedzieć, chociaż pewnie nikt tego nie obejrzy, ale to jest, to jest dokładnie to. Dobra. No dobra, za dużo, za dużo gadania. Szelką chcesz grać, mówisz?
Salka jest tabla.
To ja tak sobie dla odmiany sobie zagram typie. No to jest fajny.
Ej, Rosik, pamiętasz kiedy...
Jestem wysoki.
Ja myślę,
Właśnie na piku wbiłem dziesięć tysięcy punktów. No. Nawet mam to nagrane. A, uważaj! A, był taki problem, nie? A właśnie, zapomniałem wam y, ten teges, bo y, miałem przyciszyć. Dobra, mam nadzieję, że jest okej. Dobra, mm, nie wiem. Nie wiem, czym zagrać. Krukiem zagrać? Coltem? A ja spróbuję teraz dla odmiany zagrać M.
no tak, tak.
Masakra, słaby skin, ale niech będzie. Jeju. Me. No nawet Jackie ma słabego skina, ja nie mogę. Za dużo tu skinu, skinów tu nie mam.
I'm a cool cat. Somebody order a knuckle sandwich?
Co? Naprawdę? Ale że taka ranga?
Tak, niedawno go wydropiłem.
Ja nie mogę. Rico na trzeciej randze.
A zobacz, coś jest na czacie.
I oto co było na czacie.
No beczek.
Dobra, nie dość, że to noob, to jeszcze analfabeta, nieważne. Nie wiem, kogo ja zapraszam na te odcinki, ale na przykład nie zaproszę Farela.
Let's play!
Kurde, wziąłem Bibi. Uważaj, bo tam chyba wielu ich. Tak, wspierajcie mnie. Chociaż nie wiem, czy to ja. Nie wiem, czy to mnie dali, czy to kogoś innego, nie? Dobra, spadaj. Wiesz, że drugie miejsce chyba... Ej, nie wiem, czy, czy ja walczę z nami, czyli że y, z tymi, co mają z, tym, z tą rangą. Ej, jak, jak ja chcę? BUM! Do...
Made a big mistake!
A. No nie, czemu? Chciałem to sobie wrzucić do... O właśnie, nie wiem, czy mieli dziewiętnastą rangę, czy... Czy mieli po takiej randze jak ty. I teraz czwarta?
Mister Fat wants to play!
Tak, czwarta ranga. Napiszcie w ogóle w komentarzach, y, który macie poziom.
A tutaj odblokujemy blok. A ten to pucharków wystrzelić może.
Y, a który ty masz poziom w karnecie?
Ja e, mam dwa tysiące dwieście, bo bardzo dawno nie grałem. dwa tysiące dwieście.
W karnecie.
A tutaj
Mm-hmm. Drugi ma.
będę wbijał trzeci.
Czyli, że miałeś jednego gema, bo z tego co pamiętam...
E, i jakby i trzymajcie takie łapki, e, wiecie co?
Mhm. Tak, co Rico?
Trzymajcie o takie łapki, jak będę miał tą skrzyneczkę, żeby mi wydropiła jakaś postać.
Mm, ale która?
E,
Aha, z Big Boxa. Bo, bo obecnie jest na drugim. Tak, na drugim. Ja też się za bardzo nie mogę pochwalić. No ale cóż, cóż poradzi Bibi.
na którym jesteś?
Ja y, idę po ósmy. Chyba. Chyba po ósmy. No po ósmy idę. Ciekawe czy...
Tough as nails, hard as a
Y, właśnie, miałem coś nagrać, będę nagrywał, czy mi coś wydropi z, z Megaboxa. Jeśli nie wydropi, to nie wiem, czy dać filmik, bo nikogo nie interesuje, jak, jak ja się wkurzam, że mi nic nie, wy, nie wypadło yy, przez to, ile pracowałem, nie?
A więc nagrywać Świetnie na przykład Among Us.
Among Us? Po co?
Tak.
Ale już inni youtuberzy się tym zajmują, więc my to będziemy takimi resztkami się będziemy żywić.
Ja,
A masz! O! Nie wiem, czy coś może...
a teraz a
A! Uważaj! A! A!
Mister Bat says hi.
Minecraft.
A, łeb puścił!
Słuchajcie, zrobiłam tak dużo Minecraft
Ua! Chociaż nie wiem, czy, czy opłaca się.
Watch it, nerd!
Znaczy, nie wiem, czy wy, czy wy moglibyście nie wiedzieć czegoś, co, co wie noob. Na koniec pokażę swą twarz na filmie. A! Zatłucz gościa! O dobra.
To jest naprawdę
A!
ale
Uważaj! Nie! O, zbierz moje power cubesy, jak umrę. Mówiłem coś?
dobra,
<laughs> Zatukłem gościa i ze mnie flaki został.
lecę.
No dobra. Ała, siedem plus.
Okej,
Wyjście.
Tough as nails, hard as a rock.
Trzymajcie, pamiętajcie, trzymajcie takie kciuki, o takie właśnie.
Dokładnie. Kciukosy.
I dwa, i trzy, jeden. Prawda. Ale będziemy wbijać dzisiaj może Mega Bloxa.
No ja bym może spróbował wbić Megaboxa, ale ja bym Nie, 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 nie. No to.
Okej.
Bo nie chcę stracić pucharków na wysokiej randze, ale też misje będą szły, nie? Co to za mapa? Ludzie, proszę nie wymyślajcie takich map trudnych. O dobra, ale super.
Na sam początek, może wygramy. Uważajcie.
Ale super, nie no.
No i
Uważaj, bo tu gdzieś powinien być...
Morty.
Właśnie ten Mortis.
Okej.
Zrobisz nam skrót?
Można zrobić.
A. Y, zaraz. Dobra, nie ma gościa! Jakby nie patrzeć.
A może Asa. A Napiszcie to pod filmie, lubicie
Ała! Spaćkał mnie. Zostały ze mnie flaki! Flaki, flaki!
Tak.
Flaki!
Napiszcie to
Jakbyście się pytali, czy ten, czy Szelka ma jakieś szanse z Mortisem, to, to odpowiedź to nie. Serio. Nie mam szans z Mortisem.
Ale ja tak, bo ja musimy się zabić, bo mamy szansę pięć, to zabij to.
Kurde, nie ma wnopka. To tylko noob.
No, mamy równe szanse, ale ja już idę do
No, nie mamy równych szans. No nie, znowu Mortis!
Ale mamy
Let's go get him.
A, a my mamy trzydzieści jeden. Nie wiem, czy się... Oczywiście taki mój piękny fart.
nie, nie nas idzie. Nie to jest. Weź ze mną zabijają mnie lawą.
Mm!
Ale nie, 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 lawą, bo mam trzy. Szkoda.
Kurde, nie zdążyłem narkować. No dobra. Yy, nie, słaba była. Nie no, serio, trochę za dużo dochodzenia.
A weźmy może to tu.
Przerośnie. A ty, a ty na której randze masz Penny, Nubek?
E, ja mam... Ja muszę zobaczyć, poczekaj. E, siódmej.
Mhm. Ja na siedemnastej mam Poco.
Aha.
Dobra, widzimy się jak już... A, nieważne. Ale spać koliłem. O, na przykład takie mapy. Nie jest tu za dużo chodzenia, co nie?
Tak, tak jest.
Na stówę tu przyszli! No nie! To był najgłup...
A
najgłupszy pomysł świata.
Lepiej.
Chciałem... Nie! Uleczam! Nie! Nie! Umieram! Ale wiesz, że to za pucharki jest. Czemu tu nie stawiłeś? Bo tam... Nie, nie leć tu! Nie, bo przecież oni cię tu dotłuką. Nie! Nie, nie, nie. O kurde. Uwaga, bo ultem leci.
Ojojoj. A ile masz H P?
A ja? Ja jeszcze
Ja mam cztery tysiące, pięć tysięcy, masz tysiąc. Idę sobie zrobić ulta. Padaj mi się. A! Dobra. Ja też. Nie, nie wychodźcie tak.
Lepsza.
Tak, bym trafił, bo... Ja nie mogę. To tak słabo brzmi.
Ja. Bardzo.
Nie. Co to nie była testowa? Ej, teraz to mi kompletnie łeb rozwaliło. Ja myślałem, że to była... A tutaj jest dobry. Franki Sorry, ale jest... Dobra, nie wiem, czy komu by się chciał to oglądać pół godziny, ale... Ale... Ale na... No nie no, jeszcze pięć minut sądzę, bo nie chcę, żeby to zbyt długo trwało, bo...
Tak, może nagramy jeszcze
Yy. A!
Chyba może
Ej! Ej, ale czemu? Czemu nie piłkę? Już miałeś dać na piłkę! No a ja jestem słabym Frankiem na to!
A
To widzimy się już po meczu. Okej, już jest.
A tak, widzimy się. Oczywiście przegrali. I smutno mi troszkę.
No, bo straciłeś mniej niż dwie, dwa pucharki chyba.
No nie sprawdzałem.
No, ja, ja straciłem cztery. Dobra, na stadionie. Ciekawe, czy na pewno. Jeśli jednak znowu mnie oszukał, to chyba to będzie koniec. No nareszcie.
A w sumie mam większe szanse na wygraną.
Na pewno.
Tak. To zobacz, Amber mają.
No właśnie mają Ender. I dlatego już, już przegraliśmy. Dobra, y, ta rundka przegrana. I kończymy odcinek. No zróbmy coś! Ja nie mogę. Y, dobra, więc widzimy się jak już skończy. Okej, jest. Tak więc już wam pokazujemy, to jesteśmy my w Robloxie. Okej, już wam pokazuję mnie. To jestem ja. To jest oczywiście nasz Nobek.
Nobek. Jestem Nobek.
Jest. Już chwilkę. Na moim dotykowym laptopie. Oczywiście palcem, nie myszką. Dobra, nieważne. Y oto i skin naszego
Nobecka.
nubka. Właśnie. Teraz wam pokazuję mnie.
Może nagramy odcinek z Roblox.
Tak, może z kimś zagramy. Niech ktoś napisze.
Na przykład to jest Among Us, piszcie. Na przykład Brawl Stars, Among Us, Minecraft
Among Us.
i, i też Roblox.
Nie wiem po co mi to, ale niech będzie.
Widzę, że patrzysz moje konto. Tak jest menu.
To jest moje konto.
No tak, widzę, że sprawdzasz konto swoje.
Już chwilkę. Słuchajcie, żeby was nie zanudzać, to pokażę wam to.
Kurwa, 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 kurwa,
<laughs> Ja się na początku od tego zaśmiałem. Okej, subcio, teraz Minecraft. Minecraft.
Oczywiście ja mam nick Miska dwa dwa X D.
Już wam pokazujemy Minecrafta.
Tak.
Jakbyście słyszeli wodę, to ta woda to jest od żółwiczka.
Tak, bo mamy żółwia. Oki, jakbyście się...
I ma na imię Czeslawa.
Kurde, mój skin! E, e, importuj, wybierz nową skórkę, chwilę. Już. Nie pytajcie się, czemu takiego skina mam, ale nie wiem. To jestem, y, to jestem ja.
Pokażę wam już siebie.
Tu jest mój nick. Tu jest mój nick. Y, to jest mój tag, nie? Tutaj się wpisuje znajomi. Dodaj znajomego. Tag. Wypiszę się y, już. Bless.
Okej, jestem.
Sundew. Tak się pisze. No nie znaleziono pisze, ale to jestem ja.
Okej, dołącz się do, dołącz do mnie.
A to jest mój przyjaciel Miska dwa dwa X D.
Okej, to dołącz do mnie i pokażę. Tam. I tepnij się do mnie. Oczywiście dam ci na operatora. Tepaj. Bo jesteś gdzieś daleko.
Jestem... Ała.
Weź, tepnij się do mnie. Chodź.
Nie, nie, nie. Cenzura, cenzura, cenzura,
Ja oczywiście tak wyglądam, zobacz.
cenzura,
Nie jestem Steve'em jakby coś tego inaczej wyglądam.
cenzura. Zabij to.
Czekaj, wypuśćmy na wolność.
Cenzura.
To u ciebie to jest.
Wiem.
Okej, już wypuściłem na wolność.
I zamknij to.
Dobra, to pa, pa, dziewczynka. Dobra, niech idzie pani.
Ja!
Bo, <laughs> bo pani...
Oczywiście to są mody na S C P.
Bo pani na górze nie można chodzić, no.
To nie są mody na zboczeństwo.
Po prostu takie coś jest dozwolone. Coś nie patrzy na ciebie.
Mm. A to jest dużo lepsze. Patrzcie na to.
Okej. O!
Kurde. A, ale słodkie, to słodkie.
Cenzura! Cenzura, proszę państwa. Cenzura.
Wrzućmy to tam.
Cenzura. Przepraszam bardzo, ale to nie może być na odcinku. Przepraszam YouTube, ale to <laughs> przez mojego kolegę.
Ale to będzie oczywiście wytnięte.
Jeśli...
Olek dostał.
Człowieku, jeśli, jeśli YouTube mi zablokuje konto przez ciebie z powodu tego, ja pierdzielę, to jeszcze chodzi po mieście.
<laughs> Jak ludzie wiesz, co wpisują.
Ej, czy to jest mój dom? Ej, czy to jest nasz, nasz świat? Nie.
Nie, to jest świat dziewczynek.
Pewnie już cały dom przeszukałeś. O, chociaż hełm. Cenzura. Już skrzynki nie można otworzyć.
Oczywiście ona się...
A ja mam ten hełm. No dobrze, to koniec na dziś. Żegnam.
Dobrze.
Pa!